Chodzi o te płyty, nie?
No.
O, o te płyty.
Jedź!
Jedź! Jedź! Stój, czarno! Gol. Ja! Widziałeś? Gol.
Pomóż, Bartek!
Pole! Greszka? Greszka, ale szybciej. Jest.
No myślę, że bardzo dobre spotkanie z dość wymagającym, powiedziałbym, jak na nasze warunki, bardzo wymagającym przeciwnikiem. Chłopcy przede wszystkim oddali naprawdę charakter na tym boisku, widać było wolę walki, zresztą po, po obydwu stronach żadna z drużyn nie chciała odpuścić. Generalnie mówię, jestem bardzo zadowolony z tego, co pokazała drużyna. No, mieliśmy praktycznie sześć odejść. Co do Kornackiego jeszcze sprawa nie jest wyjaśniona, ale odeszło sześciu takich jakościowych zawodników, więc teraz staramy się odbudować tą kadrę jak najszybciej. Wiadomo, że w zimę nie jest to łatwe. Natomiast no mówię, no jest Prince Okachi, wiadomo jest, że jeszcze to jest jego pierwszy mecz, no, na pewno nie oddał, nie oddał tego, co, co, co potrafi w rzeczywistości, natomiast widać, że jego fizyczność jest w całkiem dobrym stanie i myślę, że będzie z meczu, z meczu na mecz będzie się prezentował coraz lepiej.
Zespół Oskara bardzo agresywnie wyszedł na ten mecz nastawiony, także musieliśmy trochę tam przetrzymać taką, bym powiedział, walkę dosyć agresywną, ale, ale wytrzymaliśmy to ciśnienie i, i tym samym w zasadzie odpowiedzieliśmy. Dosyć szybkie tempo tego, tego spotkania, mówię, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Natomiast no cóż, no, my byliśmy zespołem skuteczniejszym i, i wygraliśmy to dwa zero. Zwycięstwo, tak jak ja zawsze powtarzam, no zwycięstwo, każde zwycięstwo tam w jakiś tam sposób buduje, natomiast ja po raz, po raz, po raz drugi w przeciągu tych sparingów jestem zadowolony z tego, że mamy czyste konto z tyłu, bo nad tym, mówię, najbardziej pracujemy, rozmawiamy o tym, żeby tych bramek jak najmniej tracić, bo swoje chyba już przyjęliśmy i, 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 i z tego się na tą chwilę cieszę.